Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale BEDNAR TV. Jak widzicie, jesteśmy ponownie przy mojej kosteczce 30 litrów. Jak widzicie w tytule, urodziły nam się tutaj małe gupiki. To są gupiki śnieżno-białe. Nie wiem, czy w 100% będą maluchy po rodzicach, ale zobaczymy. Jest ich dość sporo. Ciężko mi było zliczyć tutaj, bo jednak troszkę jest tego gąszczu tutaj. No, ale średnio doliczyłem się 12. Ale myślę, że jest na pewno parę sztuk jeszcze więcej. Próbuję Wam tutaj troszkę bliżej, troszkę z bliska nagrać rodziców, ale ciężko, strasznie ruchliwe są te rybki. Jak dobrze pamiętam, to akwarium ma około 9 miesięcy. Z podłoża jestem bardzo zadowolony. Także nie zmienia to podłoże żadnych parametrów wody, a wręcz przeciwnie, bardziej stabilizuje. Także tutaj za wiele nie muszę robić, od czasu do czasu sprawdzę tylko parametry. Zazwyczaj to robię po podmianie, tam 2-3 dni później, więc nic się nie dzieje takiego złego.
Także akwarium sobie nadal kwitnie tak jak powinno. Tutaj mamy jedną kosiareczkę, która ma w tym akwarium małe, bo małe, ale ma trochę roboty, żeby gdzieś tam te roślinki troszkę opędzlować. Troszkę musiałem tą gwiazdę wodną przerzedzić, bo już zaczęło się tutaj troszkę robić duży gąszcz. Ale i tak po 2-3 miesiącach będzie znowu coś przyciąć i wrzucimy do innego akwarium. Także tak to wszystko wygląda. Także zobaczymy, jak maluszki urosną. Czy będą podobne do rodziców, czy jednak troszkę mniej. Samiczka nie jest stuprocentowa śnieżno-biała, więc dlatego zobaczymy, co po prostu wyjdzie z tych maluszków. Więc jeśli filmik się podobał, daj oczywiście łapkę w górę, jakiś komentarzyk, jakieś pytania to oczywiście pisz. Odpowiadam na wszystkie komentarze. Jeśli nie subskrybujesz kanału, zawsze możesz zrobić to teraz. Zapraszam również do oglądania moich poprzednich materiałów, również są ciekawe. Jak i zapraszam do oglądania kolejnych. Trzymajcie się, na razie, cześć.